Przypominanie ich bohaterstwa, ich walki jest niezbędne, ale warto też sobie uświadomić, a kto ich mordował, kto tych bohaterów niszczył. Pan Mykoła Demko, używający nazwiska Mieczysław Moczar, sowiecki funkcjonariusz i jego towarzysze, którzy okupowali wówczas Polskę, to byli ci, którzy mordowali żołnierzy niezłomnych, którzy mordowali żołnierzy wyklętych, żołnierzy Armii Krajowej, którzy byli nazwani zbrodniarzami. Warto o tym pamiętać także dlatego, że ci, którzy byli reprezentantami sowieckiego okupanta, dążyli nie tylko do przekształcenia Polski w część Związku Sowieckiego, ale także do opanowania wówczas całej Europy. Mało kto o tym pamięta, ale to właśnie Mykoła Demko w swoim jednym z przemówień powiedział, że my tylko mówimy, że Związek Sowiecki jest naszym sojusznikiem, w istocie jest naszą ojczyzną. Dzisiaj graniczymy z Berlinem, ale jutro z Gibraltarem. Warto o tym pamiętać dzisiaj, gdy jesteśmy w sytuacji, w której dokładnie tę, tę samą koncepcję realizuje Putin, w którym tę samą koncepcję realizują ci, którzy wówczas zajęli pół Europy. Dzisiaj chcą zająć całą Europę, a pamięć o bohaterach, żołnierzach niezłomnych jest fundamentem polskiej armii, ale także musi być fundamentem polskiej myśli patriotycznej, żebyśmy wiedzieli, że to jest jednym z naszych głównych zadań. Obrona dzisiaj Ukrainy, ale i obrona Europy. O tym mówimy, ale o tym przede wszystkim musi wiedzieć młodzież, muszą wiedzieć polscy patrioci, muszą wiedzieć ci, którzy są odpowiedzialni za państwo polskie, tak żebyśmy nigdy nie doprowadzili do zniszczenia naszej ojczyzny i całej Europy.